W dzisiejszym odcinku opowiem o siedmiu narzędziach, które są moimi ulubionymi narzędziami do tworzenia biznesu online. Cześć, nazywam się Ada Kinowska, jestem wirtualną asystentką i pomagam przedsiębiorczym kobietom spełniać ich biznesowe marzenia. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o siedmiu narzędziach, których używam na co dzień do tworzenia biznesu online, do tworzenia biznesu online swojego, do tworzenia biznesów online innych jako wirtualna asystentka. To są narzędzia, z których najbardziej lubię korzystać i które są dla mnie takie najfajniejsze i najbardziej mi pomagają w tworzeniu. Oczywiście jest całe mnóstwo narzędzi, z których korzystam, też je lubię, ale nie są moimi ulubionymi, albo z których korzystam, bo muszę i jakby no nie ma na to rady, tak? Więc y, przejdźmy do rzeczy. Pierwsze narzędzie to jest mój kalendarz papierowy Passion Planner. Passion Planner to jest y, taki kalendarz po prostu, który używam w tym momencie do zapisywania zadań związanych z moimi klientami. E, Muszę mieć to wszystko, jakby chcę mieć to wszystko oddzielone, dlatego że tych zadań jest po prostu tak dużo, że potem nie starcza mi miejsca, ja tego nie widzę, a tak to wiem, że w pewnej części dnia zajmuję się zadaniami z tego zeszytu, z tego kalendarza, planera, a w innym z innego, o którym też powiem w tym filmie. On jest, ma bardzo fajny, bardzo fajny układ, ponieważ on ma taki układ całego tygodnia. W ten sposób, mam nadzieję, że to będzie widoczne, w ten sposób widzę cały tydzień po prostu i wiem, co kiedy robię. Wydaje mi się, że to jest bardzo przydatne. Jest tutaj także dużo miejsca na jakieś dodatkowe zadania, zapiski, na przykład z rozmów telefonicznych, jak coś nagle wpadnie. I mamy też taki miesięczny widok, jeśli chodzi o jakieś planowanie y, takich innych rzeczy. Ten Passion Planner można kupić, on przychodzi z, e, <laughs> oczywiście można kupić, on przychodzi z, e, z Ameryki, ale jest jakby, to jest mój drugi Passion Planner i jest jakby warty każdej złotówki. Ja trochę się przestawiłam na takie planowanie zupełnie w, gdzieś tam w internecie online, ale on ze mną został, bo jest, to jest naprawdę świetny, świetny kalendarz i myślę, że będę z niego cały czas korzystała. Tak jak mówię, teraz jego przeznaczenie jest dla klientów, <laughs> a, a inne rzeczy planuję po prostu w innych miejscach, jeśli chodzi o mu, moją firmę Ada Kinowska. Więc, więc tak, to jest narzędzie, którego używam od dwóch lat i jest na pewno na pierwszym miejscu moich ulubionych narzędzi. Drugie narzędzie to jest aplikacja Things, która jest dostępna raczej tylko na system iOS, czyli na system e, Apple'a, e, czyli dla tych z Was, które mają MacBooki, iPady i iPhony. E, Ta aplikacja to jest e, aplikacja do zarządzania zadaniami. To narzędzie pozwala nam raczej na planowanie zadań w pojedynkę, nie z zespołem. Bardzo podoba mi się ten wygląd tego, podobają mi się też opcje, które tam są. Można sobie zrobić takie powtórzenie tego wszystkiego, w sensie zadania, na przykład jeżeli mamy jakieś zadanie cykliczne, które wykonujemy co tydzień, to jest bardzo fajna opcja. Jest tam opcja i daty, w której ma być wykonane zadanie, i deadline'u, co jest też ważne, bo nie zawsze to jest ta sama data, jak wiadomo. I oczywiście jest to aplikacja płatna i bardzo duży minus jest taki, że jeżeli chcemy z niej skorzystać na iPadzie, telefonie i MacBooku, to musimy <laughs> zapłacić za trzy różne aplikacje. Ta na, na, na komputer oczywiście jest najdroższa, ale wydaje mi się, że aplikacja jest jak najbardziej warta swojej ceny, tym bardziej, że płacimy tylko raz, to nie jest żaden model subskrypcji, pięknie się synchronizuje między sobą, można włączyć powiadomienia. Także ja tej aplikacji na co dzień używam. Jest tam widok taki today, czyli nie musimy przechodzić przez to wszystko, tylko sprawdzamy sobie, co mamy zrobić danego dnia. Jest to trochę tak trochę na zasadzie metody Getting Things Done Davida Allena, ale tutaj można robić to dowolnie, nie trzeba się tam tej metodologii jego <laughs> trzymać. Więc to jest bardzo, bardzo fajna aplikacja, która jest odkryciem właśnie mojego ostatniego, moich ostatnich miesięcy i wydaje mi się, że idealnie pasuje do tego, czego ja potrzebuję. Kolejna rzecz to jest Slack. Slack to jest narzędzie, które wydaje mi się, bez którego ja już bym żyć nie mogła. Jest tysiąc razy lepsze niż poczta. Jeżeli mam jakichś klientów, którzy ze mną współpracują na stałe, to zawsze proponuję, żebyśmy ten Slack założyły i żebyśmy komunikowały się właśnie tam. Wydaje mi się, że komunikacja przez S M S jest mało efektywna, przez Messenger jest też bardzo mało efektywna, bo jednak trzeba być na Facebooku. Jeżeli chodzi o maila, no to wiadomo, że tam zachowujemy się bardziej oficjalnie, a tutaj to jest taki, to jest takie miejsce, gdzie możemy jakby dalej korespondować i to też wszystko jest ze sobą bardzo, nie jest tak bardzo oficjalnie i też wszystko fajnie wygląda, dlatego że możemy sobie zrobić kanały, w których po prostu, w których po prostu poruszamy różnego rodzaju tematy i dzięki temu, dzięki temu wszystko jest poukładane i na przykład kiedy ja nad czymś pracuję i chcę do czegoś wrócić, bo pamiętam, że gdzieś tam ten plik był wysłany, no to nie muszę przeszukiwać całej poczty, co zajmie mi całe mnóstwo czasu, czy gdzieś tam przeskrolować całego Messengera, tylko po prostu mam to wszystko w jednym miejscu i wchodzę, patrzę, jest, znajduję i wszystko jest bardzo szybko. Także Slack to jest jedna z najważniejszych aplikacji, jeżeli chodzi o, o mnie i to tutaj ona się przyda głównie, jeżeli mamy zespół oczywiście. Jeżeli pracujemy samodzielnie, no to nie będzie nam to potrzebne, no bo to jest komunikator. Kolejna rzecz to jest cały pakiet Google, czyli Gmail, Dysk Google i te wszystkie Sheets Google.
Ja ostatnio odkryłam Gmaila na nowo, jakby, bo nigdy nie pracowałam na Gmailu i od kiedy zmieniłam swój adres strony z Kobiecy Biznes Online na Ada Kinowska, stwierdziłam, że chciałabym, żeby ta poczta ze wszystkich skrzynek, które kiedykolwiek miałam, przychodziła w jedno miejsce. Chciałabym, żeby to było czytelne i chciałabym, żeby to było niezawodne. Niestety mój hostingodawca średnio sobie radził z tą niezawodnością i to, jak podłączyłam sobie maila z aplikacją Mail na Macu, no nie zadowalało mnie, więc stwierdziłam, że chciałabym, żeby ten mail mój firmowy był na Gmailu. Poprzednio podjęłam decyzję, że będzie po prostu to nazwa Twój pomocnik online małpa gmail kropka com, a teraz chciałam, żeby to wyglądało super profesjonalnie, żeby mail brzmiał pytania małpa adakinowska kropka p l i tak też zrobiłam. Wystarczy sobie wykupić pakiet biznesowy i może być, można mieć Gmaila i adres właśnie taki firmowy z własną domeną. Nie dość, że pięknie tam to wszystko wygląda, to jest posortowane, to jest wszystko czytelne i można sobie tam zrobić całe mnóstwo rzeczy. To jeszcze do tego mamy od razu dostęp do kalendarza Google, w końcu można to jakoś fajnie połączyć i aplikacje na telefon czy na iPada są też bardzo czytelne. Także ja wszystkich tych rzeczy używam na co dzień i już sobie bez dysku Google czy bez tego Gmaila życia nie wyobrażam i wydaje mi się, że to jest podstawa, jeśli chodzi właśnie o pracę, czy samodzielnie też jeśli chodzi o dysk Google, żeby nie zaśmiecać sobie komputera, żeby nie skończyło się tak, żeby, że musimy co chwilę go czyścić, czy on się zawiesza, tylko lepiej to trzymać wszystko na dysku Google. I wydaje mi się, że to jest super, super przydatne. No i oczywiście to, że możemy każdy dokument dzielić z innymi osobami, więc jeżeli pracujemy w grupie, no to nie musimy sobie przesyłać plików, tylko wystarczy, że raz prześlemy link i potem, e, i potem po prostu edycję widać też zmiany, kto co robił, komentarze i to też bardzo ułatwia pracę. Kolejne narzędzie to Canva. Canva już na moim kanale <laughs> była poruszana tysiące razy. Jeżeli ktoś nie słyszał, to jest narzędzie do tworzenia grafik na media społecznościowe, krótkich filmów, e-booków, no czego tam sobie zapragniemy, wszystko co jest związane właśnie z grafikami. I ja używam Canva Pro i to jest, to jest moje odkrycie, to jest moje ulubione narzędzie i tak też będę robiła przez kolejne lata, że będę używała Canva Pro. O tym, jak Canvą się obsługiwać i co w Canvie można robić, wystarczy, że wejdziecie na mój kanał i tam jest playlista Canva i tam wszystko będzie dla Was dostępne. Link oczywiście do tego znajdziecie w opisie do tego filmu. Ostatnie dwie aplikacje nie są już tak bardzo znane jak te, o których mówiłam wcześniej. Pierwsza z nich to jest aplikacja GoodNotes. Ta aplikacja to jest aplikacja na iPada, znaczy jest aplikacja na wszystko, można na telefonie, na komputerze, ale głównie na iPada. To jest aplikacja do robienia notatek odręcznych na iPadzie i wydaje mi się, że jest przewspaniała. Ja w tej aplikacji notuję wszystko, w tej aplikacji teraz też, teraz też prowadzę notatki, mam też kalendarz, mam wszystkie scenariusze filmów, jakby wszystko jest zawsze pod ręką. To, co bardzo mnie denerwowało, kiedy zapisywałam na kartkach, to to, że ten zeszyt kiedyś się kończył, ja już nie miałam do tego dostępu, tam nie jest to posortowane, musiałam przewijać te kartki i tak dalej. I wiadomo, to jest bardzo bezpieczne i bardzo fajne i ja nadal bardzo lubię, jeżeli coś jest bardzo ważnego, zaczynam od kartki, a nie od aplikacji. Ale kiedy ręcznie sobie wszystko notuję, czyli nadal to jest kartka i ja mam tutaj, jak widzicie, mam to otwarte, tutaj mam taką specjalną folię na iPada, która nazywa się Paperlike i ta folia pozwala mi na to, żeby trochę było tak czuć, jakby jak piszę Apple Pencilem, żeby, żeby to tak było czuć trochę jak papier, więc, więc to jest, ta aplikacja jest wspaniała. Tutaj mam też kalendarz na Etsy. <laughs> Można sobie kupić kalendarze, można sobie oczywiście ten kalendarz stworzyć, ale ja nie mam nigdy na takie rzeczy czasu, więc na Etsy kupiłam sobie taki gotowy kalendarz. Tam są przepiękne kalendarze, właśnie takie, to się nazywa Digital Planner i te właśnie planery takie cyfrowe, one są niesamowicie fajne i bardzo fajnie to wszystko <laughs> wygląda i jest przejrzyste i łatwy mamy dostęp do tego. Także tak jak klientów rzeczy planuję w Passion Plannerze, tak moje rzeczy planuję właśnie w tym Digital Planner i wydaje mi się, że to jest super rozwiązanie. Oczywiście mogłabym robić obie rzeczy, ale ja lubię bardzo ten Passion Planner i e, lubię, jak on jest, to też jest ważne, że on jest zawsze przede mną i on jest non-stop otwarty, e, więc ja w każdym momencie, kiedy coś się dzieje, e, kiedy coś się dzieje właśnie z dzwoni do mnie telefon, ktoś do mnie napisze, to ja mogę go uzupełnić, dodać sobie, dopisać coś, jakby zanotować. To jest też dla mnie bardzo ważne, żeby on był cały czas jakby ten kalendarz papierowy dla mnie otwarty, tak? Do tego też oczywiście mogłam to zrobić, ale tutaj trzeba jakby włączyć iPada i tak dalej, i tak dalej. Ale samą aplikację Good Thing, Good Notes, <laughs> GoodNotes polecam. I ostatnia aplikacja, ostatnie narzędzie, to tak naprawdę nie jest aplikacja, tylko narzędzie. To jest narzędzie, które pozwala nam do robienia wszystkiego, co jest związane z biznesem online w jednym miejscu, to jest Simplero. Simplero to jest narzędzie, <laughs> przez które możemy wysyłać maile, możemy tam trzymać kursy online, możemy tam zrobić stronę internetową, możemy tam zrobić stronę membership, możemy zrobić tam sklep, oczywiście sprzedawać. Tak naprawdę robimy wszystko w tym miejscu.
Możemy ustawić, i to jest oczywiście narzędzie z Ameryki, ale y, możemy ustawić tam język polski. Ja y, osobiście tłumaczyłam y, większość tych zwrotów. Y, tłumaczyłam na polski po prostu to narzędzie, y, więc y, y, bo potrzebowałyśmy tego z moją klientką i teraz ja sama go też używam. Wydaje mi się, że to jest super rozwiązanie dla osób, które nie chcą mieć trzydziestu narzędzi. Ja bardzo tego nie lubię. Wolę mieć wszystko w jednym miejscu. Mi to lepiej pasuje, mi to, dla mnie to lepiej po prostu działa, żeby wszystko było w jednym miejscu i Simplero właśnie takim miejscem jest. Także jeżeli na przykład jeszcze szukacie narzędzia do newslettera i do tego, żeby zrobić sklep i do tego, żeby sprzedawać kursy online, strony membership, to to wszystko można zrobić w Simplero. Polecam Wam, oczywiście link do Simplero znajdziecie w opisie do tego filmu. Ok, to wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że to było dla Was przydatne. Jeśli rozpoczynacie swoją przygodę z biznesem online i szukacie cały czas narzędzi albo tego, jak jakieś zadania wykonywać, to zapraszam Was do dołączenia do kursu Biznes Online Krok po Kroku. Jest to bezpłatny kurs, do którego możecie dołączyć i znajdziecie tam wiele bardzo przydatnej wiedzy na początek. A jeżeli ten film okazał się dla Was przydatny, proszę zostawcie mi jakiś znak, subskrypcję, komentarz bądź łapkę w górę i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Dziękuję Wam bardzo, cześć, pa!